Siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft, ale zobaczymy, jak będzie on szedł nam na komputerze. No to oglądajcie do, do samego końca. No, zaczynamy. Weźmy sobie na razie tryb jednostkowy, a wy możecie kliknąć strzałeczką subskrypcję, subika, a ja kliknę jed- tryb jednostkowy. Za trzy, dwa, jeden, go. Mamy tryb nowy świat, czyli serwer normalnie. Nała- ładuje się. To jest jakiś inny świat. Zaczekajcie, mam per- perłę kresu. Patrzcie tutaj. Weźmy sobie drugie. Ej, jak się to odpala? Jak się kre... pełrę? Chcę się tepnąć, ale się nie da. I wiecie co? Wybudujmy sobie gdzieś tu domek. Zaczekajcie, bo tam jest... Tam budowałem dom, ale mi się nic nie poradziło. Nawet tu te portale chciałem zbudować, ale się nic nie wyszło. Wiecie co? Wylądujmy sobie. Mam nowy komputer i będzie nowe gry. Gdzie ten ekwipunek? Gdzie jest do wyszukania? Gdzie jest ten diament?
No trochę trudniejszy jest w tym Minecrafcie. No trudne jest to do znalezienia. O, i się powoli ściemnia. I zróbmy sobie e, wyścig. Wyścig, co będzie pierwszy? Trzy. Zaczekajcie, odsunę się. Źle zrobiłem. Czy wy klikający łapkę w górę z subikiem, czy ja dostrzelający do, do tego diamenta? Zaczekajcie. Za trzy, dwa, jeden. Chyba przegraliście. Założę się z wami, ale napiszcie w komentarzu, żeby się upewnić. A tu owieczka jest. Cześć. Kliknijcie dla tej owieczki subika. Ja byłbym szczęśliwy, gdyby był taką owieczką. Ej, patrzcie, na niebie jest jakaś zorza polarna. Patrzcie, zorza jest. Zorza jest na niebie. Takiego widowiska jeszcze nie miałam w Minecraft. To widzimy się w następnym odcinku.